Głównym problemem w całej Europie dzisiaj są bardzo wysokie ceny energii. Bardzo wysokie ceny energii generowanej z gazu, ale także z innych nośników. I te ceny energii przekładają się na potężne problemy gospodarcze. O tym wczoraj rozmawialiśmy długo. Dyskusje, negocjacje zakończyliśmy o drugiej w nocy. Zakończyliśmy dobrymi dla Polski konkluzjami, takimi, jakich się spodziewaliśmy, takimi, o jakich mówiłem. To przede wszystkim ustalenie o maksymalnej cenie gazu realizowanej poprzez tak zwany korytarz cenowy. Szczegóły tutaj muszą wypracować w najbliższych tygodniach nasi ministrowie energii. Ale rozmawialiśmy również o dobrowolności mechanizmu zakupów i tutaj także nasz zapis został odzwierciedlony, nasz postulat został uwzględniony w ramach tej dyskusji. Jednak cała dyskusja ogniskowała się również na wpływie Rosji na cenę energii, na sytuację gospodarczą i tutaj wskazywałem na ryzyka na, występujące na rynkach finansowych, ryzyka spekulacji różnego rodzaju. I to, o czym właściwie od kilku miesięcy mówimy o tym, aby budować mechanizmy zapobiegające spekulacji, też zostało odzwierciedlone w konkluzjach i to bardzo mnie cieszy. Odbieram to jako krok w bardzo pozytywnym kierunku. A więc cały ten zespół zagadnień związany z polityką energetyczną, z cenami, z osłabieniem negatywnego wpływu na rynki krajowe, na gospodarkę, na bezrobocie, to wszystko zostało ujęte w konkluzjach i jest to duży sukces Polski. W sposób skoordynowany budowaliśmy koalicję z innymi państwami i cieszę się, że nasze postulaty zostały uwzględnione. Jednocześnie też chcę podkreślić wagę dnia dzisiejszego. Podczas dzisiejszego dnia będziemy zabiegać o to, aby zapisy dotyczące Rosji po tych atakach, które nazwijmy je wprost atakami terrorystycznymi, po tych atakach um, okazało się jeszcze bardziej niż wcześniej, że Rosja nie tylko nie dąży do pokoju żadną miarą, nie siada za stołem negocjacyjnym, ale po prostu chce sterroryzować Ukrainę, a tym samym chce sterroryzować Europę. Że nasze dyskusje dzisiejsze, mam nadzieję, będą zmierzały w kierunku bardzo mocnego potępienia i realizacji kolejnego pakietu sankcji zarówno wobec Rosji, jak także wobec Białorusi, która niestety w pełni jako państwo, jako reżim białoruski popiera działania Kremla.